Słuchajcie, paczka od Brotherwise Games kilka dni temu do mnie przyszła. I to jest właśnie ona. Ona na samym starcie wita nasz scenariusz startowy do Cosmere RPG, właśnie The Breach 9, który rozegraliśmy na naszym kanale i wyszedł naprawdę świetnie. Serdecznie wszystkim polecam, startującym oczywiście z tym systemem, żeby się z nim zapoznać, bo zawiera on wszystko, tak naprawdę, co jest potrzebne, wszystko jest wyjaśnione krok po kroku, jak używać zasad, a sam jest mega ekscytujący. No ale w sumie to przyszły też dwie inne książeczki, takie bardziej podporządkowane tym początkującym graczom. Właśnie przygoda startowa, zaczynająca od poziomu 0, jak i wstęp do świata. No ale dobra. Mięsko, czyli trzy główne podręczniki w slipcase'ie. No, nie no, są cudowne, naprawdę. Nigdy nie widziałem takich ładnych podręczników. Te złote strony na boku, te wszystkie elementy, które tutaj widnieją. No, cudo. Co to tak naprawdę, czym są te podręczniki? Pierwszy z nich to jest guide do całego świata. Zawiera on prawie chyba 400 stron opowiadające o wszystkim, o geografii, o państwach, królestwach, o rasach, o wszystkich, o całej historii tak naprawdę, która jest opisana w archiwum Burzowego Światła, od czasów zamierzchłych do obecnych. No ale tak naprawdę ten drugi podręcznik jest tym najważniejszy. Właśnie podręcznik gracza, który uczy nas wszystkich zasad, opisuje wszelkie klasy, a tak naprawdę pathy, czyli ścieżki świetlistych, jak i zwykłe, heroiczne. Bo nie każdy musi być świetlistym w tym systemie. No, obrazki, tak jak widzicie, no, są piękne. Wszystko jest tak spójne, takie zgrabne. Koniecznie trzeba tego spróbować. Albo sprawdzić u nas. No dobrze, ale nie samymi zasadami człowiek żyje. Ponieważ jest coś, co jest w sumie najbardziej teraz czytaną książeczką przede mnie, czyli Stonewalkers, Kroczący w kamieniu. Kampania przygotowana samym Brandonem Sandersonem, opowiadająca w sumie losy Rosharu w trakcie tych największych zmian. Właśnie ją przechodzimy na kanale i dopiero zaczynamy, a już się bawimy świetnie. Kurczę, nie dość, że ona jest i kanoniczna, to jeszcze pozwala nam wpleść tak dużo rzeczy. Niesamowite. Naprawdę.